Cześć, siemanko, jestem Triplle J, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś jesteśmy w kolejnym odcinku. Dzisiaj wam przedstawię najnowsze informacje o walce kamerzysty i Kruszwila.
Ja jestem Big patelni mistrz, a ty błyszcz, błyszcz,
Od kilku dni chodzą głos, pogłoski o sprawie, że kamerzysta ma walczyć z Kruszwilem na, na jakiejś gali w lutym. Każdy myślał, że to będzie High League, ale Nitro potwierdził, że walka się odbędzie, ale nie w High League, tylko w Federacji Prime, którą właścicielem będzie fen.
A Kruszwil się będzie z kamerzystą w Prime bił, jak coś. To nie, nie trzeba jakiś ten, z tego co słyszałem oczywiście. Prime to jest ta gala Fenu, która nowa ma powstać. Więc zero atencji.
Także walka będzie raczej potwierdzona na stówę, na stówę. Nowa federacja wystartuje z dobrymi zasięgami, bo to jest akurat walka, którą każdy, każdy chciałby obejrzeć, bo te osoby były kiedyś współpracowały i mają od dwóch lat po prostu konflikt.
A ty błyszcz maleńka, dopasuj się w tych dźwiękach. Ja jestem Big patelni mistrz, a ty błyszcz, błyszcz, błyszcz. Ja jestem Big patelni mistrz, a ty błyszcz, błyszcz, błyszcz.